Jasiu, jesteś właścicielką klubu IT. Powiedz proszę, skąd pomysł na bal dla tej branży?
W ubiegłym roku, w czerwcu, przygotowałam pierwszą galę branży IT 20-30 lat temu, na której miejsc mi zabrakło. Gala była zaplanowana 160 osób, uczestniczyło ponad 300 osób, menedżerów z branży IT. Właściwie i z kanału sprzedażowego, i wśród producentów, ale też trzonów, bo właściwie pionierów branży IT, gdyż uczestniczyli w niej również panowie z Elwro, pierwsi nasi konstruktorzy polskich komputerów, pierwsi dystrybutorzy, więc gala spotkała się z bardzo dużym zainteresowaniem i wiele osób w trakcie tej gali wspominało bal informatyków, który się odbywał przez kilka lat, ale od wielu lat nikt tego nie kontynuuje. W związku z powyższym, zmotywowana, postanowiłam przygotować karnawałowy bal branży IT i dzisiaj jesteśmy na jego pierwszej edycji, licząc, że będzie to cykliczne spotkanie. W czerwcu przygotowuję galę, drugą edycję. Tym razem będzie to gala poświęcona przyszłości branży. Nutą przewodnią będą debaty z producentami, którzy będą musieli podpowiedzieć, <laughs> tak to ujmuję, w którym kierunku rozwijać swoje firmy przez najbliższe 3, 5, 10 lat. A jesienią bardzo duże wyzwanie. Jest zarezerwowane audytorium w Międzynarodowym Centrum Kongresowym w Katowicach, gdzie spotkamy ponad 570 osób na sali z możliwością aktywnego udziału w dyskusji. Moje zadanie jako organizator, zresztą będę miała też kilku współorganizatorów, osoby, które mnie wspierają, jest głównie przekazanie informacji w takiej pigułce, w którym kierunku, co w najbliższej przyszłości powinniśmy robić z małymi, średnimi przedsiębiorstwami, gdyż duże korporacje mają doradców, a Polska to jednak jest to średni biznes. Bardzo często pracodawcy, właściciele są bardzo zabiegani, niekoniecznie mają czas nawet na śledzenie najnowszych trendów, natomiast mamy niesamowity know-how, niesamowity potencjał, który warto wykorzystać w randze nie tylko polskiej, na rynku polskim, ale również międzynarodowym.
A wracając do dzisiejszego balu, jaki jest motyw przewodni?
Jest to karnawałowy bal branży IT, dlatego wyglądam przebrana, <laughs> cofnięta do czasów weneckich, właściwie barokowych, porównując.
Celowo, gdyż chcieliśmy wprowadzić atmosferę nie tyle przepychu, bo to nie o tym mowa, ale żeby relacje, spotkania, które tego wieczoru będą się odbywały, były spotkaniami prywatnymi, relacjami, bo każdy biznes zaczyna się od rozmów, od poznania własnych pasji, własnych zainteresowań. Dopiero później mówimy o jakiejkolwiek sprzedaży, tak? Musimy się poznać. Wiele osób, menedżerów, którzy właścicieli bardzo dużych firm, którzy dzisiaj będą uczestniczyć w balu, nie mają możliwości spotkania się w tak szerokim gronie jednego wieczoru, porozmawiania w jednym miejscu.
W jednym miejscu.
W jednym miejscu. Do tej pory wszystkie spotkania, które są organizowane w branży IT, przeważnie są organizowane przez dystrybutora z ograniczoną ilością producentów, czy przez producenta z ograniczoną ilością najlepszych partnerów. Więc to jest nowość i mam nadzieję, że się sprawdzi, że wszyscy tutaj wrócą z nowymi relacjami, z odświeżonymi relacjami i z pełną motywacją do dalszego intensywnego rozwoju branży IT, ale też branż współpracujących.
A powiedz mi proszę, bo to tak trochę intryguje. Wydaje nam się zawsze, że ta branża IT to jest taka mocno zaszufladkowana, bardzo hermetyczna, a poza tym taka poważna, bardziej skupiona na nauce, na tej informatyce i jakby gdzieś uciekamy od to sądzenia, że ci ludzie umieją, lubią się bawić. No dzisiaj jesteśmy na balu karnawałowym. Powiedz, czego możemy się spodziewać w programie?
To, o czym Pani wspomina, zaszufladkowanie, hermetyczność wynika z pracy PR-ów, muszę przyznać, <laughs> tak? Natomiast w tej branży spotykamy i współpracujemy z osobami pełnymi pasji. Ja w ramach IT Clubu organizuję wyjazdy offroadowe. Wspólnie nurkujemy, wspólnie jeździmy na MTB. Mamy wiele spotkań na podłożu takim prywatnym, pikniki rodzinne. 2 lata temu zresztą przygotowałam pierwszy taki piknik rodzinny branży IT, więc to są normalni ludzie, bardzo otwarci, często z bardzo ciekawym poczuciem humoru. Nie szufladkowałabym ich w żadnym wypadku, bo mam relacje wieloletnie, bo ja pracuję w branży ponad 20 lat i właściwie każdą z osób, która co jakiś czas zmienia, tak, pracuje kogoś innego, ja kojarzę z zainteresowaniami. Wiem, że ten jest nurek, ten jest offroadowiec, ten biega i to jest niesamowite.
A dzisiaj będzie wielu znamienitych gości. Kogo będziemy tutaj gościć?
W dzisiejszym spotkaniu wieczornym mamy 10 gości honorowych, od członka Rady Nadzorczej BNP Paribas pana Wancera, po prezesa firmy Oracle, po pana Bochenka, po Ewę Lacombe z firmy Ritz, po pana Dąbrowskiego, członka Rady Nadzorczej największych dystrybutorów, bo Tech Daty, później ABC Daty.
Mamy przedstawicieli medialnych, pana Janczaka, mamy Tomasza, redaktora naczelnego z CRN Polska, więc będzie się działo. Ja na pewno zachęcam do rozmów z wszystkimi osobami.
Dobrze, Jasiu, dziękuję bardzo i zapraszamy serdecznie wszystkich do dobrej zabawy.
Zapraszamy, za chwilę przyjdą i będzie tu bardzo głośno.
Dziękuję.